Już lecę.
Z wielką nieprzyjemnością zawiadamiamy Państwa, że właśnie wczoraj zakończył się dziewiąty Planete+ Doc Film Festival. To było wielkie święto kina, wielkie święto kina dokumentalnego, dokumentalistów. Dzięki temu festiwalowi mogliśmy oglądać filmy z całego świata i poznawać ich twórców. I mogliśmy podróżować w najodleglejsze zakątki świata. I co najważniejsze, co jest taką wielką, trudną do przecenienia siłą dokumentu, mogliśmy spotykać prawdziwych ludzi, bo film dokumentalny, jego siła to prawdziwy człowiek, prawdziwy świat. Eee, Festiwal się zakończył, ale niektóre z filmów, które były prezentowane podczas festiwalu, będziemy mogli zobaczyć. Między innymi już niebawem.
E, Między innymi film Nie żyją antypody, film Ambasador i Chwała dziwkom to są chyba jedne z tych najgłośniejszych, o których sporo mogliśmy e, przeczytać i usłyszeć w mediach, e, ale też filmy, o których my rozmawiałyśmy. Film Mistrz Tańca powraca.
A także projekt N I M już pierwszego czerwca. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy do tego, żeby śledzić najnowsze premiery, nie tylko filmów fabularnych, ale także filmów dokumentalnych. I tutaj ogromny ukłon w stronę Against Gravity, jednego z organizatorów, z głównych organizatorów festiwalu, który wczoraj, wczoraj się zakończył, bo to dzięki temu dystrybutorowi możemy tak często oglądać na polskich ekranach najlepsze, najciekawsze filmy dokumentalne, nie tylko polskie, ale z całego świata. I do zobaczenia za rok.
Strasznie się zaskotem.
Do zobaczenia za rok. To